Kochani, jest jesień, ale niedługo już zima i adwent. Chciałabym Wam pokazać, jak można łatwo i tanio zrobić stroiki. Przykład jesiennego stroiku. Mamy parę liści, trochę sianka, słoiczek, świeczka i jest piękny jesienny stroik. A tu zrobiłam tak jakby dwa w jednym, czyli stroik adwentowy. Można na przykład użyć tylko szyszek, parę jakichś owoców do tego, albo można zwykłą gałązkę potraktować śniegiem. Dolepiłam orzeszki, tu parę orzeszków i mamy piękny adwentowy stroik. Co będzie potrzebne, żeby zrobić takie stroiki? Kawałek kory, mały słoiczek, trochę naturalnej wstążki, trochę sianka, liścia albo bombki, jabłuszka, złote kwiatki na adwent, orzeszki i na samym końcu śniegowy spray. Najpierw ozdabiamy nasz mały słoiczek. Ja tu akurat biorę naturalną wstążkę. Do tego parę kuleczek. Teraz przyklejam go na samym środku. Możemy na boku, tak jak nam odpowiada. Naokoło naszego słoika potrzebne będzie sianko. Albo takie naturalne, albo takie do dostania w każdym sklepie z akcesoriami do prac ręcznych. I teraz robię jesienny stroik. Potrzebuję więc kolorowych liści. Tu akurat popsułam sztuczne kwiatki. Do środka można dać małe jabłuszko.
Z drugiej strony parę orzechów. Świeczka do środka i mamy stroik jesienny. Gdy chcemy zmienić nasz stroik już na adwentowy, wtedy wyciągamy te elementy, odrywamy je od kleju, od gorącego kleju i zamiast liści możemy przykleić złote kwiatki, bombkę, więcej orzechów, może zieloną gałązkę, może taką gałązkę z białego sprayu. To już zostawiam Waszej fantazji. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia.